Taki paradoks, bo to atakowaliście ta druga połowa pod wasze dyktando, tyle strzałów, to nie pamiętam, kiedy było oddane, a nic nie chciało wpaść.
No tak, mieliśmy tych sytuacji sporo. Szkoda, no bo mecz był naprawdę do wygrania. Walczyliśmy do końca. Myślę, że parę minut zabrakło, bo już w końcówce to już naprawdę siedzieliśmy ich w 16. No szkoda, że nie chciało wpaść, bo myślę, że nie zasłużyliśmy na tą porażkę.
Ten bramkarz był taki nie do pokonania dzisiaj? Czy czegoś brakowało wam przy oddawaniu tych strzałów?
Mi się wydaje, że celności, no bo te piłki szły tam minimalnie obok bramki. Gdyby to szło w światło, kto wie, czy by tam nie wpadło, nie? Ja sam miałem kilka sytuacji, no jest mi tylko przykro, że nie chciało, że to nie wpadło, no bo naprawdę te punkty tutaj były do zrobienia.
Widać, że ta bramka to tak dodała ci dużo pewności, bo ta piłka już zaczyna cię szukać, tak jak to miało miejsce, jak grałeś w Nielbie, kiedy mnóstwo tych piłek było kierowanych do ciebie i trafiałeś. No dziś udało się trafić, no.
No tak. No udało się trafić, ale po tej bramce miałem jeszcze kilka takich piłek, które co najmniej jedną powinienem też wykorzystać. No mówię, tak jak już powiedziałem wcześniej, mogę tylko żałować i przeprosić kolegów i kibiców, że nie wygraliśmy tego meczu.
No to okazja do
Trzeba te punkty zdobywać. Na pewno się nie załamiemy i pojedziemy do Elbląga zdobyć 3 punkty.